W środku nocy przekazała najgorsze. Mąż Majki Jeżowskiej nie żyje. Artystka, która przez dekady dawała radość innym, dziś sama potrzebuje wsparcia. Nocna wiadomość, którą opublikowała, poruszyła tysiące fanów. Majka Jeżowska nie zwalnia tempa. Majka Jeżowska to jedna z tych artystek, które wyznaczają całe pokolenia. Jej piosenki o dzieciach, radości i marzeniach śpiewały przedszkolaki, uczniowie, rodzice. Choć od początków jej wielkiej kariery minęły już dekady, pomimo upływu lat wciąż jest kolorowa, energiczna i pełna życia. Ostatnio przypomniała o sobie szerszej publiczności udziałem w Tańcu z Gwiazdami i występem na festiwalu w Opolu. Mimo ponad 60 lat, z czego ponad połowę spędziła na scenie, nie zwalniała tempa ani na chwilę, wciąż aktywnie koncertując. Ale życie, jak wiemy, potrafi brutalnie przerwać tę pozytywną opowieść. W środku nocy Majka przekazała najgorszą wiadomość, odeszła jedna z najbliższych jej osób. Uwielbiana artystka pogrążyła się w żałobie po wielkiej stracie. Mąż Majki Jeżowskiej trafił do szpitala w ciężkim stanie. Nie wszyscy wiedzą, że Majka była dwukrotnie mężatką. Z pierwszym mężem, Januszem Komanem, znanym muzykiem, ma syna, Wojciecha. To z nim dzieliła życie zawodowe i prywatne, po latach jednak oskarżyła byłego męża o stosowanie wobec niej przemocy. Po ich rozstaniu wyjechała do Stanów Zjednoczonych, gdzie los postawił na jej drodze Toma Logana. Amerykanin szybko zyskał sympatię artystki i jej syna, a w 1984 roku para stanęła na ślubnym kobiercu. To był związek pełen ciepła i partnerstwa, choć zakończył się rozwodem, Majka zawsze wspominała Toma z wdzięcznością i czułością. Drugie małżeństwo, amerykańskie, wynikało bardziej z rozsądku i przyjaźni niż z szalonej miłości. Mój następny mąż był wspaniałym gitarzystą i cudownym przyjacielem, który pomagał wychowywać mi Wojtka przez 12 lat. Potrzebowałam wtedy kogoś, kto się mną w Ameryce zaopiekuje. Tom Logan był tam moją jedyną rodziną, mówiła po latach. Kiedy miesiąc temu napisała, że Tom trafił do szpitala w ciężkim stanie, fani zaczęli trzymać za niego kciuki. Tom, walcz proszę, my tu wszyscy twoi starzy znajomi trzymamy kciuki i wysyłamy dobre myśli w stronę Chicago, napisała. Niestety, to nie wystarczyło.
Mąż Majki Jeżowskiej nie żyje. W poruszającym poście na Facebooku Majka poinformowała, że Tom zmarł. Nie podała szczegółów, ale jedno było pewne, ten człowiek wciąż zajmował ważne miejsce w jej sercu. Żegnaj Tom, byłeś moim mężem, przyjacielem, producentem moich piosenek, skomponowałeś jedną z najpiękniejszych utworów, On nie kochał nas, wspaniałym tatą i opiekunem dla mojego Wojtka, wrażliwym, pełnym poczucia humoru facetem. Napisała. Jej słowa były proste, prawdziwe i przejmujące. Tyle smutku mam w sobie od 2 dni, że wszystko się tu nie pomieści. Wszyscy starzy znajomi w Polsce zawsze cię wspominali z sympatią. Graj pięknie na gitarze wszystkim, którzy odeszli od nas, dziękuję ci za twoją dobroć i wszystkie dźwięki, które zostały na moich płytach. Komentarze wsparcia pojawiły się natychmiast. Ogromnie mi przykro, Majuś, tulę mocno i ślę wam mnóstwo dobrych czarów. Co za niemożliwa wiadomość. Tom, we love you, rip Tom. Spoczywaj w pokoju, Tom. Wyrazy współczucia.